Naszych krakowskich latarników, bo to jest nasza grupa. Ma Jurek.
Ja przyjechałem tutaj do Państwa z podlubelskiej gminy Niedźwica Duża, w której prowadzę zajęcia, właściwie prowadziłem i prowadzę zajęcia latarnicze. Teraz już dochodzą gminy ościenne. No, taka jest potrzeba i ja nie, nie umiem odmawiać. Ja powiem krótko. Umiejętności, jak do mnie przychodzą uczestnicy na zajęcia i mówię jedno. Za dziesięć spotkań umiecie, będziecie umieli samodzielnie korzystać z internetu, z przeglądarki. O każdej porze dnia i nocy, w każdej sytuacji, z umiejętności obsługi przeglądarki, czyli tak naprawdę okna na świat internetu, będziecie zaznajomieni tak jak trzeba. E, przychodzi taki moment na trzecich, czwartych zajęciach, kiedy na sali pięciu czy dziesięciu osób nie ma jas, takiego westchnienia, ja sobie z tym nie poradzę, ja się nie nauczę i tak dalej. Trzecie, czwarte zajęcia, następuje cisza. Wszyscy są skupieni na yy, uczeniu się. Ja podam przykłady, jak, że tak powiem, poprzez swoją działalność napędzam popyt mimo wszystko na gospodarkę. Pani Krystyna z pierwszej grupy prowadzi fermę, faktury wypisywała ręcznie. Dziś składa zamówienia przez maila, obsługuje swoją firmę przez internet, przez bankowość internetową, faktury wystawia z komputera, być może i dogląda kury przez internet. E, pani Basia prowadziła kwiaciarnię, dziś prowadzi jej córka, przyszła, nauczyła się, dziś jest aktywną facebookowiczką, jednocześnie sama zmienia oferty na swojej stronie internetowej kwiaciarni. Sołtys ze Strzeszkowic, te dwie panie były z Niedźwicy Dużej, sołtys ze Strzeszkowic, bardzo aktywny, zaprosił wszystkich swoich członków stowarzyszenia po to, żeby się nauczyli przeglądarki, obsługi yy, strony internetowej, robienia zdjęć, zamieszczania zdjęć na stronie. Po co? Bo chcą prowadzić własną blog i witrynę internetową. Panie w Krężnicy yy, Jarej, jak zobaczyłem, ile chce ich uczestniczyć, to się za głowę złapałem po raz pierwszy. Było dwadzieścia osiem pań, sezon dwa tysiące trzynaście, cała wiosna, cztery grupy. Po zajęciach yy, panie założyły stowarzyszenie, spotykają się dzisiaj regularnie co tydzień, wyszywają, haftują, robią palmy, jajka i tak dalej, i tak dalej. Przedmioty do swojej działalności kupują tylko i wyłącznie na Allegro, żeby nie jeździć do sklepu, po sklepach. E, zaczynają prowadzić bloga. Większość pań korzysta z bankowości internetowej. E, Kolejna, kolejna grupa i tu już było niejako takie koło zamachowe wtórne. Pewnego dnia dostaję maila z Urzędu Marszałkowskiego w Lublinie, że pewna pani wójt mnie poszukuje celem, czy mógłbym poprowadzić zajęcia na terenie jej gminy. Chodzi oczywiście o gminę Krzczonów. Skontakt-, wyraziłem zgodę, skontaktowałem się z panią wójt, trafiłem do biblioteki, przychodzę na pierwsze spotkanie, około sześćdziesięciu osób chętnych na zajęcia. Z czego tak naprawdę w tej chwili uczestniczy w tych zajęciach około tak średnio trzydzieści osób, regularnie co tydzień. Z tej grupy coś, coś, że tak powiem, również powstanie, mimo że to jest bardzo silne środowisko, oni się spotykają w, raz na tydzień, na kawę, herbatę, ciastko i tak dalej. Kolejną, kolejne, że tak powiem, koło zwrotne, telefon od byłego sekretarza gminy Niedźwica, dziś wicewójta w ościennej gminie Jabłonna, pana Marcina. Są kobiety, poprowadzić zajęcia w Jabłonnej, no jak odmówić? Więc jutro pierwsze spotkanie nowej grupy. To i tak Marcin, mając pewną świadomość, już ograniczył mnie, mnie te panie, przynajmniej w pierwszej grupie do sześciu osób, a podejrzewam, że jest długa kolejka. W czym rzecz? Skutkiem tych działań, czyli zajęć, które pozwalają poruszać się swobodnie po internecie, jest to, że wzrastają konkretne potrzeby u tych ludzi, którzy się tego nauczyli. I tu jest kolejny punkt i tak powiem zwrot ku samorządom. Wszyscy ci ludzie przeszkoleni potrzebują również serwisu pogwarancyjnego. Czyli, że pół roku czy rok czasu po zajęciach oni potrzebują kogoś, kto im podpowie, bo się technologia tak zmieniła, aplikacje poszły bardzo do przodu, jak to dzisiaj zrobić, doradzić i tak dalej. Tu nie chodzi o remont komputerów czy tego typu rzeczy, tylko o pięć minut poświęconych po to, żeby powiedzieć, jak coś zrobić, bo technologia poszła do przodu. Przykładem ostatni Skype. Jest nowa wersja i trzeba wiedzieć, żeby ją zainstalować, trzeba odinstalować starą. A to jest umiejętność informatyczna. To są dwie minuty roboty, ale to ktoś musi podpowiedzieć. Stąd samorządy muszą wyjść, podtrzymując to, co my robimy, z inicjatywą taką, że musi być ktoś na terenie, animator, latarnik, nie latarnik, animator, który będzie miał taki, będzie dostępny, że tak powiem, przynajmniej raz w tygodniu, po to, żeby tych drobnych rad dla tych ludzi, którzy chcą udzielać czy pomagać. Bo to nie tylko są, to jest pokolenie pięćdziesiąt plus. Powoli wchodzi pokolenie, ja to nazywam pokolenie analfabetów cyfrowych. Ci, którzy coś umieli, ale dzisiaj już stracili te kompetencje. To jest pokolenie, które ma dzisiaj około czterdzieści czterdzieści pięć lat. I za dziesięć lat będzie potrzeba latarników, żeby ponownie się szkolić. Dziękuję. Dziękuję bardzo.